Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a i ogólnie e, nagrywam to jakieś... Dobra, chciałem coś sprawdzić. Nagrywam to jakieś dziesięć minut po tym, jak mi napisał gościu komentarz, że mam, że y, czy mogę zrobić codzienne sprawdzanie sklepu. No to będę to robił, widzowie. Może to się wam spodoba, ale najpierw do, y, odbiorę sobie codzienny prezent. No fajne, lotnia, taka fajna. I dobra, i sklep jeszcze się na żółto świeci, niesprawdzony boom. Uuu, jakiś fajny skinek. Ogólnie... Uuu. Ja widzowie mam aktualnie takie klocki Lego. Chyba mam tego, takiego białego, takiego zwykłego. O, żołnierz klon. Ej, nawet nie takie drogie. No tyle. tysiąc sześćset. I mam cały pakiet Star Wars. Dobra, tutaj... O, zobaczę sobie. Takie... Ha, czemu w ogóle Bambik? Tutaj już normalny, a do, a do tego skina zakłada się Bambik. Znaczy do tej emotki. Te, to było wczoraj. O! Dobra, takie. To było wczoraj. Tutaj jakieś... O, pakiet złocone elity. Proszę bardzo, takie skinki, takie plecaki, takie wszystko. Tutaj te pakiety to były, ale pokażę tutaj. Tutaj jest ten, y, ratowanie świata. O, jest ratowanie świata. No i tak to co? Trzeba będzie dać ocenkę sklepu, tak jak gościu mówił, to, to sobie tak go szybko przelecę. No to mi się mega podoba. To to na pewno podwyższę ocenę i to jest nawet fajne. Zobaczmy, jak normalny taki wygląda. Fajny. Dobra, to dzisiejsza ocenka sklepu to takie... No, że takie fajne skinki są, co mi się podobają, no to taka ocena osiem na dziesięć, jakby była jeszcze fajna emotka jakaś, nie wiem. Oj, może ta podróba Take the L? To ja bym kupił i ten. No i wtedy by było dziesięć na dziesięć, ale jest osiem na dziesięć. No bo po prostu czegoś brakuje. Wiem, że jest dużo, ale czegoś brakuje, jakiejś fajnej emotki. Ale normalna ocena sklepu takiego zwykłego, dziennego, co, co jest zwykle na co dzień, to by była pięć na dziesięć, bo no, no bo taki średni sklep, a, ale yy, dzisiejszy sklep No osiem na dziesięć, tak jak powiedziałem. No dlatego to tyle. I może jak, nie wiem, jak naprawdę będę takim wariacikiem, to sobie to kupię. Możecie też napisać w komentarzach. A zresztą nie piszcie w komentarzach, bo kiedy będzie wrzucony ten odcinek, już tego niestety nie będzie w sklepie, dlatego będzie za późno. No. I to na tyle.